Wprowadzać dzieci na ten świat.
Czy pani jest chora na Polskę, tak by pani to określiła, tak?
Tak, to można powiedzieć, ale to mnie zachorowałam od Andrzeja Wajdy, to było zaraźliwe.
W wieku 72 lat Krystyna Janda, ikona polskiego kina i teatru, wreszcie postanowiła podzielić się z światem czymś, co przez lata pozostawało zakryte za kurtyną jej artystycznego życia i publicznych sukcesów. Ta niezwykła kobieta, której nazwisko jest synonimem pasji, odwagi i nieustannego dążenia do prawdy na scenie i poza nią, otwiera teraz nowy rozdział swojej historii, który zaskakuje wszystkich, którzy myśleli, że znają ją na wylot. Jej życie prywatne, zawsze chronione z niemal mistyczną delikatnością, kryje teraz historię miłości, która pojawiła się niczym cichy, ale nieodwracalny przypływ w momentach, gdy wydawało się, że wszystko zostało już powiedziane i przeżyte. Ta miłość do Grzegorza Mazura to nie tylko związek dwóch ludzi, to spotkanie dwóch dusz, które rozpoznały w sobie coś niezwykłego, coś, co trudno opisać słowami, a jeszcze trudniej zignorować. Krystyna, znana z nieugiętej postawy i silnego charakteru, pokazuje tu swoją najbardziej ludzką twarz, pełną tęsknoty i nadziei, jakby przypominając, że życie nieustannie zaskakuje i potrafi odmienić się w najmniej oczekiwanym momencie. Ten fragment wspomnień, ledwie uchwytny błysk w jej opowieści, przypomina chwilę, kiedy samotność zaczęła ustępować miejsca ciepłu drugiego człowieka. Kiedy dotyk i spojrzenie nabrały nowego znaczenia, ale także pozostawiły pytania, które tylko czas i dalsza historia mogą rozjaśnić. Ten moment, jak echo z przeszłości, wciąż drży w powietrzu, zmuszając nas do spojrzenia na Krystynę nie tylko jako na gwiazdę, ale przede wszystkim jako na kobietę, która wciąż szuka, czuje i kocha, mimo upływu lat i ciężaru doświadczeń, które niosła przez całe życie. Przez wiele lat Krystyna Janda jawiła się jako nieugięta postać sceny, kobieta twarda i pełna pewności siebie, niemal nieosiągalna, jak gwiazda, która świeci z daleka, ale nigdy nie pozwala zbyt blisko się do siebie zbliżyć. Jednak w cieniu tych wszystkich triumfów, nagród i owacji kryła się prawda znacznie bardziej skomplikowana, pełna sprzeczności i cieni, które rzadko ktoś miał odwagę dostrzec. Zaskakujące jest, że osoba, która zdawała się być uosobieniem niezależności i siły, przez lata nosiła w sobie coś, co mogłoby zdruzgotać nawet najsilniejszą duszę, nieprzemijającą samotność, rozdarcie między pragnieniem bliskości a lękiem przed zranieniem, nieustanną walkę z demonami przeszłości, które pojawiały się w najmniej oczekiwanych momentach, przerywając codzienny rytm życia niczym cichy, ale przenikliwy ból. Ta samotność, którą w publicznych wystąpieniach potrafiła maskować uśmiechem i żartem, Była jak niekończąca się przestrzeń, w której raz za razem musiała zmierzyć się z poczuciem utraty, z zawodami i rozczarowaniami, które niknąc za fasadą sławy, jednak zostawiały głębokie ślady. Co więcej, było coś jeszcze, momenty, gdy jej zachowanie i decyzje zdawały się przeczyć logicznemu obrazowi znanej wszystkim Krystyny Jandy, kiedy to pod osłoną nocy, w zaciszu własnego świata podejmowała działania, które zaskakiwały nawet jej najbliższych. Budziły pytania i niepokój, bo kto spodziewałby się, że kobieta o takiej publicznej twarzy skrywa w sobie tajemnice, które mogłyby zmienić sposób, w jaki ją postrzegamy. To właśnie te momenty przepełnione nieoczekiwanymi emocjami i wewnętrznymi konfliktami sprawiły, że gdy na horyzoncie pojawił się Grzegorz Mazur, wszystko zaczęło układać się inaczej. Nie była to historia banalna ani prosta, to opowieść o tym, jak nawet najbardziej twarde serce potrafi zostać poruszone, jak w pełnym splendorze życia artystycznego kryje się pragnienie zwykłego ludzkiego ciepła i zrozumienia. Grzegorz, nie będąc częścią show biznesu, wniósł do jej świata spokój i stabilność, ale też zmusił ją do stawienia czoła tym wszystkim lękom i niepewnościom, które latami próbowała wypierać. Związek z nim nie był tylko romantycznym uniesieniem, ale próbą odbudowy siebie po licznych upadkach i rozczarowaniach, czymś w rodzaju cichego dialogu dwóch dusz, które znalazły w sobie nawzajem odbicie. Nie było to jednak łatwe, wiele razy pojawiały się chwile zwątpienia, napięć i pytań o sens tego uczucia, szczególnie w kontekście jej życia, które nigdy nie było pozbawione burz i dramatów. Ta miłość, tak głęboka i prawdziwa, wymagała od niej odwagi nie mniejszej niż ta na scenie. Musiała znowu nauczyć się ufać, pozwolić sobie na słabość i jednocześnie zachować niezależność, co dla niej, osoby tak przyzwyczajonej do kontrolowania wszystkiego, było wyzwaniem nie do przecenienia. Wszystko to sprawia, że dziś, kiedy o tym mówi, brzmi to niemal jak wyznanie, które ma moc rozbrajania i jednocześnie budowania mostów między przeszłością a teraźniejszością, między tym, co publiczne, a tym, co skrywane głęboko w sercu. W tej opowieści jest coś niezwykle fascynującego i jednocześnie uniwersalnego, bo przecież każdy, niezależnie od statusu czy sławy, nosi w sobie swoje cienie, tajemnice i niespełnione pragnienia, a miłość, nawet ta odkryta w późniejszym wieku, ma moc zmieniania wszystkiego, co wydawało się już dawno utracone. I choć Krystyna Janda pozostaje gwiazdą wielkiego formatu, to właśnie ta osobista historia, tak pełna sprzeczności i prawdziwych emocji, pozwala nam zobaczyć ją w nowym świetle, bardziej ludzką, bardziej bliską, bardziej prawdziwą. Nikt nie spodziewał się, że kobieta, która przez dekady królowała na scenach i ekranach, potrafiła ukrywać w sobie taką głębię bólu i rozdarcia, jakby pod warstwą blasku i triumfu kryła się nieznana dla świata cicha walka o zachowanie własnej tożsamości w obliczu nieuniknionych przemian i strat. Krystyna Janda, postrzegana przez wielu jako symbol niezłomnej siły, często wydawała się osobą, która z łatwością panuje nad sobą i swoimi emocjami. Ale prawda była inna. Za tymi pozorami kryła się kobieta, która zmagała się z pustką, która w nieoczekiwanych momentach rzucała ją na kolana, zmuszając do zadawania pytań bez odpowiedzi i konfrontacji z tym, co najbardziej intymne i bolesne. Zaskakujące są momenty, gdy na pozór spokojna i opanowana Krystyna podejmowała decyzje, które dla wielu były niezrozumiałe, niekiedy sprzeczne z jej publicznym wizerunkiem, a nawet budziły kontrowersje. To w tych chwilach najbardziej ujawniały się sprzeczności między jej pragnieniem wolności a potrzebą bliskości, między ambicją a lękiem przed samotnością. Te wewnętrzne burze, które przez lata pozostawały skryte, teraz, w obliczu nowej miłości, wydają się nabierać szczególnego znaczenia, jakby Krystyna stawała się na nowo, krok po kroku, gotowa przyjąć to, co nieprzewidywalne i nieznane. Spotkanie z Grzegorzem Mazurem było jak błyskawica przecinająca niebo jej życia. Niespodziewane, intensywne, ale jednocześnie niosące obietnicę ukojenia i nowego początku. To nie był romans łatwy ani bezproblemowy, to była miłość, która wymagała od niej rozmontowania części własnego świata, zburzenia murów, które tak skrzętnie budowała przez lata. Było w niej coś nieoczywistego, tajemniczego, co sprawiało, że ich relacja zdawała się być nie tylko spotkaniem dwóch ludzi, ale też zderzeniem dwóch odmiennych światów, próbą pogodzenia sprzecznych pragnień i emocji. Krystyna, która od zawsze była mistrzynią kontroli i opanowania, musiała nauczyć się puszczać, ufać i pozwolić sobie na chwilę słabości, co dla niej, osoby naznaczonej przez doświadczenia i rozczarowania, było wyzwaniem niemal heroicznym. Przez te wszystkie lata, kiedy świat widział ją jako kobietę niezłomną, w jej wnętrzu toczyła się walka o zachowanie własnej integralności w obliczu przemijania, zmieniających się ról i oczekiwań. Jej życie, pełne sukcesów, było też usłane momentami głębokiego smutku, utraty i samotności, które teraz, dzięki tej nowej miłości, zaczęły nabierać innego wymiaru, nie jako ciężar, lecz jako fundament do budowania czegoś nowego, autentycznego i trwałego. To, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe, stawało się teraz rzeczywistością. Krystyna Janda, kobieta o niezliczonych twarzach, wreszcie pozwala sobie na bycie kochaną i kochać, bez maski i bez obaw, że świat ją odrzuci lub nie zrozumie. W tym wszystkim jest coś niezwykle pięknego i wzruszającego, bo pokazuje, że nawet po wielu latach życia pełnego blasku i cieni, serce potrafi otworzyć się na nowe uczucia i doświadczenia, które nadają sens kolejnym dniom. Ta opowieść o miłości, która rozkwita pomimo upływu czasu i burz, jakie przeszła, jest świadectwem Nie tylko niezwykłej siły Krystyny, ale i jej niezwykłej wrażliwości, która czyni ją człowiekiem niepowtarzalnym i fascynującym, kimś, kto nie przestaje nas zaskakiwać i inspirować. Nie sposób zapomnieć momentu, gdy światło reflektorów padło na coś, co zaskoczyło nawet najwierniejszych fanów Krystyny Jandy. Nieoczekiwane wyznanie o nowej miłości w wieku 72 lat, które wstrząsnęło wyobrażeniem o niej jako nieprzeniknionej i niezmiennej ikonie polskiej kultury. To, co z pozoru mogło wydawać się zwykłym epizodem, w rzeczywistości ukazało głęboką, nieznaną dotąd warstwę jej osobowości, pełną sprzeczności i niewypowiedzianych tęsknot. Krystyna, kobieta przez lata zbudowana na fundamencie niezależności i artystycznej dominacji, odsłoniła przed nami fragment siebie, który nigdy wcześniej nie był widoczny. Łamliwość i pragnienie bycia kochaną na własnych warunkach, bez kompromisów i konwenansów. Wiele lat doświadczeń i sukcesów scenicznych nie zdołało uchronić jej od tych chwil samotności, które kładły się cieniem na każdym kolejnym dniu, zmuszając do refleksji i przewartościowania życia. Jej postawa, choć zawsze pełna godności i siły, kryła w sobie niejedno niepokojące milczenie, chwile zwątpienia, które czasami przejawiały się w zaskakujących wyborach i gestach. To, co dla publiczności pozostawało niedostępne, było prawdziwym miejscem, gdzie Krystyna zmagała się z pytaniami o sens miłości, o możliwość znalezienia prawdziwego partnerstwa, które nie przyćmiłoby jej artystycznej tożsamości, lecz raczej ją uzupełni. Spotkanie z Grzegorzem Mazurem stało się iskrą, która rozpaliła te ukryte emocje, otwierając nowe przestrzenie w jej sercu, gdzie mogła bez lęku pozwolić sobie na odwagę bycia autentyczną. Ta relacja, choć pełna niepewności i wyzwań, ukazała, że nawet najtwardsze serce może odnaleźć spokój i radość, jeśli tylko odważy się zaufać i zrzucić maskę niezależności. Krystyna musiała przezwyciężyć swoje wewnętrzne bariery, zmierzyć się z własnymi lękami i przeszłością, aby w pełni zaakceptować to, co przyniósł nowy rozdział życia. Ten proces był nie mniej dramatyczny niż jej role na scenie. Pełen napięcia, emocjonalnych zwrotów i momentów nieoczekiwanej prawdy. Zaskakujące były momenty, gdy znana z perfekcji i kontroli artystka pozwalała sobie na chwilę autentycznej słabości, co dla wielu było odkryciem, pokazującym, że prawdziwa siła tkwi w umiejętności akceptacji własnej kruchości. W tej niezwykłej przemianie kryje się prawdziwa magia, która czyni historię Krystyny Jandy nie tylko fascynującą, ale i inspirującą. To opowieść o kobiecie, która mimo upływu lat i licznych przeciwności wciąż potrafi odnaleźć w sobie nowe pokłady miłości, pasji i życia. To, co najbardziej fascynuje, to sposób, w jaki ta miłość z Grzegorzem Mazurem przeplata się z jej artystyczną drogą.
tworząc bogatszy, bardziej złożony portret osoby, która nigdy nie przestaje zaskakiwać i inspirować, a jej życie staje się dowodem na to, że prawdziwe uczucie nie zna granic wieku ani oczekiwań społecznych. W każdej chwili tej historii czuć puls życia, intensywność emocji i głębię doświadczeń, które zapraszają do zatrzymania się i zastanowienia nad tym, jak wielką siłę ma zdolność kochania i bycia kochanym, nawet wtedy, gdy świat zdaje się być już dobrze znany i oswojony. Niewielu mogło sobie wyobrazić, że kobieta, której każdy gest i słowo były dotąd precyzyjnie wyważone, tak skrupulatnie chroniona przed światem, skrywała w sobie momenty tak nieoczekiwanej słabości i zaskakującej bezbronności, które wstrząsnęły jej najbliższym otoczeniem. Krystyna Janda, symbol niezłomności i mistrzyni sceny, przez lata uchodziła za osobę niemal niezdolną do ulegania emocjom, które mogłyby zaburzyć jej artystyczną doskonałość. A jednak właśnie te zakamarki duszy, o których nikt nie wiedział, stały się kluczem do zrozumienia jej najnowszej historii miłosnej. Za tą fasadą siły i pewności kryły się chwile cichego bólu i rozdarcia, których nie potrafiła wyrazić w słowach, a które jak cienie towarzyszyły jej w chwilach samotności, prowadząc do decyzji i zachowań niezgodnych z wizerunkiem znanym z mediów. Te wewnętrzne konflikty, choć ukrywane przed światem, kształtowały jej życie na wiele sposobów, prowadząc do momentów, które dla obserwatorów mogły wydawać się niezrozumiałe lub wręcz sprzeczne z jej dotychczasowym obrazem. W cieniu tych zmagań pojawił się Grzegorz Mazur, który nie tylko odmienił jej życie, ale też otworzył drzwi do zakamarków duszy, o których Krystyna dotąd nie chciała mówić, nawet sama przed sobą. Ta miłość nie była prosta ani bezproblemowa. Była raczej jak subtelna melodia, która stopniowo przenikała przez jej mur niezależności, odsłaniając najgłębsze potrzeby i marzenia. Była to historia pełna sprzeczności między tęsknotą za bliskością a lękiem przed utratą kontroli, między pragnieniem bezpieczeństwa a wolnością, która zawsze była dla niej świętością. Wiele godzin spędzonych na samotnych refleksjach, na analizie własnych uczuć i lęków doprowadziło ją do miejsca, gdzie mogła po raz pierwszy od lat naprawdę zaufać i otworzyć się na drugiego człowieka. Ten proces przemiany nie był łatwy i nie obyło się bez kryzysów, chwil zwątpienia i bólu, które jednak nadały tej relacji niezwykłą głębię i autentyczność. W tym wszystkim najbardziej fascynujące jest to, jak Krystyna, znana z nieustępliwości i perfekcji, pozwoliła sobie na bycie wrażliwą i niedoskonałą, pokazując światu, że prawdziwa siła tkwi w akceptacji własnej słabości i otwartości na zmiany. Ta opowieść, choć pełna trudnych momentów, jest przede wszystkim hymnem na cześć życia, które potrafi zaskakiwać i odmieniać nas w najmniej oczekiwanych momentach, przypominając, że nawet po wielu latach możemy odnaleźć nowe źródła szczęścia i spełnienia. W tej niezwykłej podróży przez własne emocje i doświadczenia Krystyna Janda staje się nie tylko legendą polskiej sceny, ale przede wszystkim kobietą, której serce, mimo upływu czasu i ciężaru przeżyć, nadal bije mocno i pełne jest nadziei na to, co jeszcze może przynieść przyszłość. Nikt nie spodziewał się, że Krystyna Janda, gwiazda o nieugiętym charakterze i nieprzeniknionej aurze, potrafiła w samotności nosić tak ciężkie brzemię niepokoju, które przez lata skrywała przed światem. Jej życie pełne blasku, triumfów i niepodważalnej charyzmy kryło w sobie ciche dramaty, które często przeczyły publicznemu wizerunkowi silnej i niezależnej kobiety. To właśnie w tych najciemniejszych momentach, które nikt nigdy nie widział, wykuwała się prawdziwa siła Krystyny, siła nie tyle sceniczna, co ludzkiego serca zdolnego do najgłębszych przeżyć. W czasach, gdy publiczność znała ją jako nieugiętą mistrzynię, zdarzały się chwile, kiedy samotność stawała się niemal nie do zniesienia, a tęsknota za prawdziwym, bliskim człowiekiem przyprawiała ją o niepokój, który czasem prowadził do nagłych, trudnych decyzji. Przez te wszystkie lata wiele pozostawało niewypowiedziane. Dramatyczne rozstania, niespełnione nadzieje, a także momenty, w których Krystyna musiała mierzyć się z własną kruchością, wbrew wszystkiemu, co pokazywała światu. Jej zachowanie niekiedy zaskakiwało najbliższych. Zdarzały się chwile, gdy wycofywała się nagle z życia publicznego, odwracała się od mediów, jakby próbując uciec przed samą sobą i swoim cieniem. Te odstępy czasu, pełne milczenia i izolacji, budziły spekulacje i niepokój, jednak nikt nie znał prawdziwych przyczyn tej wewnętrznej burzy. To właśnie wtedy, w tych zakamarkach duszy, gdzie czas zdawał się zatrzymywać, rodziła się tęsknota za czymś więcej niż tylko sukcesem czy sławą. Za prawdziwą obecnością drugiego człowieka. Za miłością, która nie będzie tylko epizodem, ale stałym światłem w życiu pełnym zmienności i niepewności. Pojawienie się Grzegorza Mazura było jak niespodziewany błysk światła w tym mroku, ale nie był to błysk powierzchowny czy ulotny. To był płomień, który stopniowo rozświetlał najgłębsze zakamarki jej serca, dając jej szansę na odbudowę siebie na nowo. Ich relacja nie była prostym romansie. Była to delikatna i skomplikowana taniec między dwoma niezależnymi duszami, które musiały nauczyć się na nowo ufać, zrozumieć i zaakceptować swoje lęki oraz pragnienia. W tej miłości ujawniały się wszystkie sprzeczności i złożoności Krystyny. Jej potrzeba wolności kontra tęsknota za bliskością, siła przeciwstawiona chwili słabości, duma przeplatająca się z czułością. To właśnie te wewnętrzne rozdarcia i ich wspólne pokonywanie nadały ich związkowi autentyczność i głębię, które zyskały na wartości wraz z upływem czasu.
W świetle reflektorów nikt nie widział, jak Krystyna walczyła ze swoimi demonami, jak wiele razy musiała zredefiniować siebie, aby otworzyć się na tę miłość. Jej przemiana była niczym najpiękniejszy akt sceniczny, pełna emocji, prawdy i nieoczekiwanych zwrotów. W tych chwilach, kiedy pozwalała sobie na odwagę bycia autentyczną, odsłaniała nieznane dotąd oblicze, kobietę wrażliwą, czułą, ale też niezwykle odważną, gotową stawić czoła własnym słabościom i odkryć, że prawdziwa siła nie polega na ukrywaniu uczuć, lecz na ich przyjęciu i dzieleniu się nimi. Ta niezwykła historia jest świadectwem, że miłość nie zna granic, że potrafi rozkwitać nawet w późnych latach życia, odmieniając wszystko, co wydawało się ustalone i niezmienne. Krystyna Janda, mimo swojego statusu legendy, pokazuje nam, że każdy człowiek ma w sobie przestrzeń na nowe początki, że prawdziwa miłość może być lekarstwem i siłą napędową, która pozwala przezwyciężyć najtrudniejsze chwile. W tej opowieści bije serce nie tylko artystki, ale przede wszystkim kobiety, która potrafi kochać całym sobą, bez lęku i kompromisów, otwierając przed nami niezwykłą, pełną blasku i cieni podróż ku prawdzie o sobie i drugim człowieku. Wszystko to sprawia, że obraz Krystyny Jandy nabiera nowej głębi i wymiaru, odsłaniając kobietę pełną sprzeczności, która mimo sławy i uznania nie przestała być człowiekiem z krwi i kości, zdolnym do bólu, tęsknoty i wielkiej miłości. Jej relacja z Grzegorzem Mazurem to świadectwo odwagi i otwartości na to, co nieznane, na zmianę i na nowe emocje, które potrafią odmienić nawet najbardziej ugruntowane życie. Krystyna pokazuje, że prawdziwa siła to nie tylko walka na scenie czy ekranie, ale też umiejętność przyjęcia własnej wrażliwości i podążania za sercem, które wciąż ma moc tworzenia pięknych historii, niezależnie od wieku czy przeszłości. To historia, która inspiruje i przypomina, że każdy zasługuje na miłość, która dodaje skrzydeł i daje poczucie pełni życia, a Krystyna Janda jest żywym dowodem, że nigdy nie jest za późno, by odnaleźć szczęście i prawdziwe spełnienie. W tej niezwykłej opowieści o Krystynie Jandzie odkrywamy, że nawet osoby o najsilniejszym charakterze niosą w sobie delikatność i potrzebę bliskości jej. Historia z Grzegorzem Mazurem pokazuje, że miłość jest siłą zdolną pokonać wszelkie bariery i że prawdziwe szczęście można znaleźć w najmniej oczekiwanych momentach. Życie pełne wyzwań i sukcesów nie wyklucza potrzeby bycia kochanym i akceptowanym. Krystyna dzięki tej relacji odnajduje nową jakość, która dodaje jej energii i sprawia, że jej serce bije mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. To dowód na to, że życie potrafi być piękne i pełne nadziei nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko już zostało powiedziane i przeżyte.